Kręcimy nieruchomości. Przeniosłem się do Kanady. Cotton Street, Natalie Street and Canada. Klasyczne kino drogi. O, jest, jest, jest. Sprzedam dom, ale ten baner wisi tutaj już od tylu lat. Okej, dobra. Zrobimy zdjęcie. Działka 1500 metrów. Cześć moi drodzy, ja mam na imię Grzegorz, wy oglądacie kanał Kręcimy Nieruchomości, kolejny odcinek mojego vloga. Ja teraz lecę na szybką kawę, wy wykorzystajcie ten czas, zasubskrybujcie nasz kanał, no i wpadajcie do mnie. No dobra, słuchajcie, dzisiejsze nagranie zaczynamy od krótkiej pracy biurowej, nie w biurze, bo jestem teraz w kawiarni, ale to trzeba ogarnąć, bo to są rzeczy niezwykle istotne i bez tego niestety nie da rady iść dalej. Podwójne espresso, żeby podnieść sobie ciśnienie i żeby troszkę przyspieszyć, żeby też ten odcinek nie był jakiś nudny i żebym nie mówił zbyt wolno. Właśnie odpowiedziałem na wasze maile. Jestem w ogóle zaskoczony tym, że po ostatnim odcinku dostałem od was tak dużo maili. Jeszcze nie na wszystkie odpowiedziałem, także bardzo proszę o cierpliwość. Postaram się do końca długiego weekendu to ogarnąć. Mamy piątek, sam środek długiego weekendu. Rozumiem, że wy teraz zapewne odpoczywacie na Mazurach albo w jakichś innych fajnych miejscach. Ja długi weekend zacznę dopiero dzisiaj późnym popołudniem. Jeszcze mam kilka rzeczy do zrobienia. I jedną z tych niezwykle istotnych rzeczy, które chciałem dzisiaj zrobić, właśnie wykorzystując to, że Warszawa jest pusta i nie ma zbyt dużo ruchu, nie ma zbyt dużo osób, postanowiłem, że dzisiaj poszukam działki, domu dla jednej z moich klientek. Wpadło mi takie nowe poszukiwanie, poszukuję domu w północnej części Warszawy. I dzisiaj zabiorę Was ze sobą. Zobaczycie, jak to wygląda w praktyce, bo szukanie takiej dobrej nieruchomości dla klientki to nie jest siedzenie w biurze i przeglądanie tylko stron internetowych, co już dawno temu zrobiłem. To jest przede wszystkim praca w terenie, bo tak znajduje się najlepsze nieruchomości. Słuchajcie moi drodzy, przygotujcie się dzisiaj na kino drogi, bo dzisiaj cały odcinek spędzimy w samochodzie. No może wyjdziemy na chwilę, żeby rzucić okiem na jakąś nieruchomość, ale głównie będziemy w samochodzie, więc dzisiaj klasyczne kino drogi. Dobra, słuchajcie, jedziemy sprawdzić pierwszą lokalizację. Boernerowo. Koniec świata, większość osób nigdy tam nie było. Ktoś coś o tym czytał. Tak zwane osiedle łączności. Tutaj była kiedyś taka stacja transatlantycka. No i cóż, od tamtego czasu Boernerowo się mocno zmieniło. To jest taka prawdziwa enklawa. Nie było mnie już tutaj kilka miesięcy. Zobaczymy, może coś nowego pojawiło się na sprzedaż. Zachęcam i polecam za każdym razem, jeżeli chcecie Chcecie poznać jakieś nowe miejsce, w którym ewentualnie będziecie planowali zakup nieruchomości, to polecam wybrać się albo samochodem, albo wycieczka rowerowa. Ja myślę, że my też powinniśmy się teraz rowerem przejechać, ale obawiam się. Nie wiem, jakby to wyglądało z nagrywaniem, wiecie? Tandem? Tutaj sprzedawałem pierwsze swoje domy. Sprzedawałem przynajmniej 2-3 domy tutaj w ciągu roku. Wyobraźcie sobie, że jak ja zaczynałem pracę na Boernerowie, to działki, które tutaj są najbardziej atrakcyjne, takie 1500 metrów, można było kupić w cenach mniej więcej 1 800 000 do 2 milionów złotych. Teraz te same działki, identyczne działki, które nic się nie zmieniły, wystawiane są za kwoty zbliżone do 3 milionów złotych. Przynajmniej to widziałem w internecie. A takie drewniane domki, wyobraźcie sobie, te drewniane domki to są domki przedwojenne, powstałe właśnie w tym dwudziestoleciu międzywojennym. Jest 5 typów tych domków. Ich wielkość jest od 33 metrów do 115 metrów kwadratowych i każdy z tych domków jest pod opieką konserwatora zabytków. Okej, dobra. Mamy pierwszy baner. Zrobimy zdjęcie i za chwilę będziemy tam dzwonić. Obdzwonimy, zadzwonimy, zobaczymy, kto sprzedaje, za jaką cenę i cóż to jest za cudo. O, dobra. Jest kolejny baner. Zrobimy zdjęcie. Kolejny baner. Działka 1500 metrów. Mogę strzelać, że ta działka jest wystawiona za kwotę około 3 milionów złotych. No jesteśmy teraz na Cotton Street, czyli ulicy Bawełnianej. Nie owijamy w bawełnę, tylko szukamy, sprawdzamy. O, i jest baner. Jest baner. Co tam jest napisane? Przeniosłem się do Kanady. No tak, każdy kupujący pyta o powód sprzedaży. No tutaj mamy to od razu załatwione. Czyli mamy Cotton Street, Natalie Street and Canada. Ależ piękny dom ktoś wybudował. Zobaczcie, jakie muszą być wysokie pomieszczenia. Wysokość okien. Wow! Nie byłbym sobą, gdybym nie zrobił kilku zdjęć do relacji. Ależ to jest pięknie. Słuchajcie, kto zna to osiedle? Kto zna Boernerowo? Niech mi napisze w komentarzu. Gwarantuję Wam, że większość osób mieszkających w Warszawie coś tam słyszała, ale nigdy tu nie była. O, naprawdę bardzo mało osób zna to osiedle. To jest taki mały Konstancin, tylko położony troszkę bliżej Warszawy. Rozumiem, może troszkę mniej marketingowo wypromowany, z pewnością jest tu mniej willi, Jest dużo domów do rozbiórki, takich starych domów, które są też pod opieką konserwatora zabytków, ale ja widzę w tym miejscu ogromny potencjał. Wiecie dlaczego? Tutaj zaraz obok jest lotnisko. Warszawa będzie się rozbudowywać. Warszawa będzie stawała się supermetropolią. To na bank. Za jakieś 10, może kilkanaście lat Warszawa będzie miała cechy metropolii zbliżone do tych, jakie są w zachodniej Europie. A wtedy lotnisko, które będzie w samym środku miasta, to będzie po prostu miejsce, które będzie skupiało najbogatszych i najlepiej zarabiających ludzi, którzy tutaj na tym lotnisku będą lądowali swoimi samolotami. Znalazłem tutaj 7 nowych banerów, więc będzie co robić, będzie do kogo dzwonić. Przypuszczam, że kilka z tych nieruchomości będzie pasować właśnie mojej klientce, więc zabieramy się, wsiadamy do samochodu i lecimy teraz na Młociny. Witajcie z powrotem. Z Boernerowa musieliśmy pojechać szybko do centrum, ponieważ wypadła pilna sprawa z klientem, który poprosił mnie o spotkanie. Pędzimy na Młociny. Wyjechaliśmy z centrum ile? 15 minut temu? Już praktycznie jesteśmy na miejscu. No wiadomo, teraz mamy długi weekend, tak? Przy normalnym ruchu dojedziemy tam w około 20 minut. Staram się zachować jak najbardziej bezpieczną jazdę, tym bardziej, że w zeszłym tygodniu tak się zdarzyło, że miałem niestety dzwona. Straszny. Zachowałem się jak normalnie samochodowy rekrut. Wjechałem w tył samochodu, który jechał przede mną. No, robiłem kilka rzeczy naraz i nie zachowałem odpowiedniej ostrożności. Na szczęście nikomu nic się nie stało. Kieruj się na północ. No i cóż, zobaczcie, znowu sąsiedztwo lasu. Klientka w ogóle, która się do mnie zwróciła o to, żebym znalazł jej nieruchomość, jako pierwszą lokalizację wskazała mi Łomianki. Jednak po krótkiej rozmowie i przedstawieniu plusów i minusów z Łomianek zrezygnowała i skupiliśmy się na Młocinach, więc podpowiedziałem jej też, że Boernerowo może być dla niej ciekawą opcją. O Boernerowie wcześniej nie słyszała. Bardzo podobny czas dojazdu do centrum, bardzo podobna lokalizacja, ta sama specyfika osiedla. No a Boernerowo jest o kilkaset złotych na metrze kwadratowym tańsze. Cóż, no jak do tej pory to Młociny trochę mnie zawodzą. Nie ma nic. Nie mamy tutaj nic, żadnego baneru. Wjeżdżamy już praktycznie w kompleks leśny Puszczy Kampinowskiej. Warszawa tak się zmienia i tak się rozbudowuje. Okolica... Naprawdę, to jest No, no. Liczyłem na to, że tutaj też coś zdołamy wyłuskać takiego, czego nie ma w internecie. Wiecie, agent nieruchomości nie jest od tego, żeby coś wyszukać w internecie. Klient sobie może to wyszukać w internecie. Agent nieruchomości jest od tego, żeby znaleźć dla klienta ofertę, której klient sam nie znajdzie. Jeżeli już taki agent nieruchomości znajdzie dla klienta ofertę w internecie, no to przynajmniej powinien mu wynegocjować takie warunki, których klient sam by nie wynegocjował. Ulica Pasymska. Sprzedam dom, ale ten baner wisi tutaj już od tylu lat. Co ja mówię, mamy już prawie całe Młociny objechane i nic, i nic. O, jest, jest, jest jakiś jeden tam. Jest. No nie, to jednak nie jest oferta sprzedaży. Kamera nie zauważyła, ale ja zauważyłem. No i jest jeden. O wiele łatwiej z pewnością się sprzedaje taką nieruchomość. Obsługa klienta kupującego jest o wiele bardziej skomplikowana, ponieważ wymaga zainwestowania większej ilości czasu. Tak jak obsługa klienta sprzedającego, przepraszam, to inwestujemy pieniądze w reklamę nieruchomości, tak obsługa klienta popytowego kupującego to jest przede wszystkim inwestycja czasu. Rynek się zmienia i podejście klientów się zmienia. Tak jak jeszcze 2-3 lata temu raczej mieliśmy nadpodaż domów i działek, tak teraz te nieruchomości zaczynają znikać z rynku. Jest jeszcze jedno źródło i to źródło jest nie do przecenienia, nie do ocenienia, nieocenione źródło pomocy w poszukiwaniu nieruchomości, czyli baza wewnętrzna agencji w Partners International, które jest na rynku już od 25 lat. Ta zbierana przez te 25 lat baza jest po prostu nieocenionym narzędziem i nieocenioną pomocą. Będę jeszcze tam próbował znaleźć nową nieruchomość dla tej klientki. No dobra, moi drodzy, objechaliśmy całe Boernerowo. Jest kilka banerów, więc teraz jadę i będę te banery obdzwaniał. Więc kolejna kawa przede mną. Młociny niestety nie wypadły tak fajnie. Plan się nie udał, bo na Młocinach tylko jeden baner. Tak jak patrzyłem na ten dom z zewnątrz, to no nie jestem pewien, czy on tej klientce przypadnie do gustu. Młociny nieudane zarówno pod kątem internetowym, jak i pod kątem bezpośredniej wizyty. O, słuchajcie, 2 godziny w samochodzie. Kończymy już dzisiejszy odcinek. Bardzo Wam dziękuję za to, że byliście ze mną. Dajcie łapkę w górę. Pamiętajcie, żeby zasubskrybować kanał. No i cóż, widzimy się pewnie za tydzień. A wy korzystajcie z ostatnich chwil długiego weekendu. Do zobaczenia.